Sprawa bezpieczeństwa żywności jest dzisiaj najważniejszą sprawą, a w szczególności jakości żywności. I tu szczególną rolę odgrywa polska weterynaria. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom związanym z infrastrukturą, widząc tu ten obiekt weterynarii, który winien podlegać modernizacji, remontom, stojąc wobec tej konieczności tutaj kłaniając się wnioskodawcom, powiatowemu lekarzowi weterynarii, wojewódzkiemu lekarzowi weterynarii, wojewodzie podlaskiemu, złożonemu wniosku do rezerwy celowej do projektu budżetu państwa na rok 2023 Departament Budżetu Ministerstwa Rolnictwa zaopiniował pozytywnie. Całość inwestycji przewidziana jest na 2 miliony złotych. W 2023 roku 1 100 000 złotych, kolejny około milion w roku 2024. Szanowni Państwo, jest to bardzo potrzebna, oczekiwana inwestycja. Tu inspekcja weterynaryjna prowadzi nadzór, szkolenia z rolnikami, producentami żywności. Nowy obiekt mający dobre pomieszczenia dla pracowników weterynarii będzie prowadził te bardzo potrzebne zadania związane z bezpieczeństwem żywności. Tu będą się odbywać szkolenia rolników, myśliwych, jak również lekarzy, pracowników weterynarii. Jest to bardzo potrzebne, aby ten poziom bezpieczeństwa żywności utrzymać jak najdłużej. Na Sokółce nie poprzestaniemy, będziemy chcieli, aby w województwie podlaskim cyklicznie były modernizacje tych bardzo potrzebnych obiektów inspekcji weterynaryjnej. Tak jak powiedziałem, to ma służyć bezpieczeństwu żywności, jakości żywności. Tu jest szczególna rola inspekcji weterynaryjnej. Szanowni Państwo, zdrowa żywność to są zdrowi ludzie, ale też możliwość wprowadzenia do obrotu, jak również eksportu polskiej żywności. Polskiej żywności, która poszukiwana jest praktycznie na wszystkich kontynentach.
Wyjątkowo w tym roku i w poprzednim inspekcja weterynaryjna została dofinansowana. Wzrosły wynagrodzenia, też dostaliśmy nowe etaty dzięki panu ministrowi, panu premierowi. I to są naprawdę dość poważna liczba tych etatów i gdzie ludzie ci mają pracować. Jeżeli chodzi właśnie o powiększenie tego miejsca, czy miejsca pracy dla kolejnych pracowników, bo tym bardziej, że praca lekarza weterynarza jest bardzo ciężka, bo nie tylko tutaj pracują, ale jeżdżą po terenie, jeżdżą po gospodarstwach, po zakładach, a następnie muszą wrócić do swojego miejsca i tutaj sporządzić protokoły, raporty, Więc w pełni tutaj popieramy i dziękujemy panu wojewodzie, głównemu powiatowemu, wojewódzkiemu lekarzowi weterynarii, panu ministrowi za poparcie tego projektu.
Tutaj możemy już mówić o rozpoczęciu inwestycji, ważnej inwestycji. Służby nasze weterynaryjne w naszym województwie powinny ulegać wzmocnieniu. Natomiast oczywiście też trzeba pamiętać, że te siedziby, które w tej chwili są zajmowane przez służby weterynaryjne, a jest to spora struktura, albowiem w każdym powiecie funkcjonuje inspektorat powiatowy weterynarii zatrudniający w zależności od potrzeb od kilku do kilkunastu osób. Dość powiedzieć, że ta służba na terenie naszego województwa, no można powiedzieć ponad 350 gdzieś osób jest zatrudnionych. Jest to stosunkowo duża służba, bardzo odpowiedzialna. Za chwilę rozpocznie się pierwszy etap już inwestycji, czyli w 2023 roku, na które też dziękuję panu ministrowi. Otrzymaliśmy już środki w wysokości 1 110 000 złotych. No i liczymy, że w 2024 roku, po tym etapie, który w roku przyszłym się zakończy, czyli będzie to stan surowy, będziemy mieli dodatkowe jeszcze środki w postaci tam ponad 900 tysięcy złotych, żeby odpowiednio już ukończyć ten budynek i go wyposażyć. Jednym słowem podsumowując, to jest kolejna inwestycja wzmacniająca służby weterynaryjne, choć oczywiście od pewnego czasu staramy się w miarę możliwości te siedziby służby weterynaryjnej modernizować.
Byłam tutaj w tym budynku kilka, albo może nawet kilkanaście lat temu i miałam przyjemność też być w tym roku. I muszę wam powiedzieć, że to, co się zmieniło, to to, że jest więcej ludzi, którzy pracują tutaj, więcej etatów ze względu na to, że problemów jest coraz więcej. No i różne są też, różne sposoby się te problemy rozwiązuje, a więc niezbędne było zatrudnienie nowych ludzi, ale niestety budynek się nie powiększał. Budynek był ciągle ten sam, no i warunki pracy w związku z tym się pogarszały. I teraz jak będę patrzę na plany nowych, rozbudowanych już tutaj budynków, no to widać dopiero możliwości, widać dopiero, że będzie można normalnie pracować. Nie tylko pracować tutaj, ale też będą przyjeżdżać rolnicy, którzy tu przychodzą z różnymi sprawami, bo problemów mają bardzo dużo. I przychodzą, wszystkie sprawy są tutaj świetnie załatwiane, rolnicy są zadowoleni, ale też muszą ci rolnicy w normalnych warunkach być przyjmowani. Więc bardzo się cieszę, że uda się te warunki polepszyć, że będzie można więcej jeszcze rzeczy robić dobrych niż jest robione do tej pory. I stąd myślę, że z imieniu mieszkańców właśnie i Sokółki, i powiatu sokólskiego bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Jest to niezmiernie miło Że kolejne inwestycje są w powiecie sokólskim, a w szczególności w mieście powiatowym jak Sokółka. Ona od lat weterynaria powiatowa potrzebowała inwestycji. Mówimy o ludziach, o zasobach ludzkich. Przypominał cały czas też o tym, że jednak tą weterynarię, żeby jednak tu w powiecie sokólskim, żeby ona powstała lepszy obiekt. Ja ze swojej strony cieszę się bardzo, że to będzie służyć rolnikom naszym tu z powiatu sokólskiego i żeby ta służba, którą niosą jak do tej pory, żeby zawsze przyczyniała się dla dobrego rozwoju rolnictwa i naszego społeczeństwa.
W przyszłym roku planujemy rozpoczęcie budowy i zamknięcie stanu surowego, natomiast w 2024 roku chcielibyśmy już wykończyć i wprowadzić się, żeby tutaj pracować i żeby też mógł ten obiekt służyć i mieszkańcom miasta, i mieszkańcom powiatu, i mieszkańcom województwa. Powiatowy lekarz weterynarii w Sokółce nadzoruje około 3200 gospodarstw utrzymujących bydło. To jest około 80 tysięcy sztuk bydła, ale tak jak tu było już powiedziane, powiat sokólski stoi hodowlą drobiu. Mamy około 100 ferm komercyjnych, to jest 1/6 w skali województwa i 1/3 produkcji w skali województwa. I tutaj ten powiat właśnie tą produkcję rozwija, czyli te warunki pracy tutaj jest potrzeba ich zapewnienia właściwego. Oczywiście tutaj jeszcze jest goła ziemia, ale dołożymy wszelkich starań. Inspekcja wojewódzka też nie zostawi powiatowego lekarza weterynarii samego z tą inwestycją, także też będziemy go dalej wspierać, żebyśmy się za 2 lata spotkali, nie na podwórku, na briefingu, tylko w środku, w sali konferencyjnej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jako przedstawiciel rolników jestem wdzięczny za inicjatywy służące poprawie obsługi rolników. Chociaż inspekcja weterynaryjna rolnikom kojarzy się raczej z kontrolą gospodarstwa, ale w momencie wystąpienia jakichś chorób zakaźnych, groźnych, wówczas wszyscy się zwracają do inspekcji o pomoc, o szybkie działanie. Także dziękuję i jestem wdzięczny za taką inicjatywę.
Projektujemy rozbudowę o nowe pomieszczenia biurowe, jak również z całym niezbędnym zapleczem socjalnym. Obiekt miałby się składać z trzech części: z istniejącego budynku biurowego, nowej części biurowej oraz łącznika. Łącznik komunikowałby oczywiście wszystkie te przestrzenie biurowe z sobą. Tu również pojawiłoby się główne wejście do budynku, tym samym zapewniając dostępność Powiatowego Inspektoratu Weterynarii dla osób ze szczególnymi potrzebami, w tym na przykład poruszających się tak na wózkach inwalidzkich. Tu swoje miejsce znajdzie otwarta klatka schodowa, jedno pomieszczenie techniczne. Jeśli chodzi o nowo projektowaną część biurową, będzie zawierać 5 pomieszczeń biurowych, zapewniając tym samym kilkanaście stanowisk pracy.
Znajdzie się tutaj również sala konferencyjna dla potrzeb szkoleń, tak, wszelkiego rodzaju spotkań, zaplecze socjalne, sanitariaty, pomieszczenia techniczne. Projektujemy, łącznik jest częścią dwukondygnacyjną. Jeśli chodzi o tą część biurową, wszystkie pomieszczenia znajdują się w kondygnacji przyziemia, poddasze nieużytkowe, które w przyszłości właśnie w razie potrzeb i potrzeby zapewnienia nowych, tak, stanowisk pracy można będzie w bardzo łatwy sposób zaadaptować na takie właśnie cele.